Cześć! Z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do Sinsay, także chodźcie, chodźcie, idziemy już do środka.
Chodźcie, chodźcie, wchodzicie już ze mną do Sinsay i zobaczymy, co nam sklep dzisiaj oferuje. Co mamy tutaj ciekawego, może jakaś wyprzedaż, jakie będą nowości i ogólnie zerknijmy. No i oczywiście przystanęliśmy tutaj, gdzie jest na bogato, są cekiny. Zobaczcie, jakie fantastyczne rzeczy. Najpierw zaczniemy tutaj nasz przegląd. Pierwszą rzeczą będzie ta oto rewelacyjna spódniczka petarda. Po prostu ona jest obłędna, prześliczna. Nie zawsze te ceny mówię głosowo, bo jeżeli widać daną cenę, to pamiętajcie, że niekoniecznie ją będę mówić tutaj na głos. Mamy też sukienki i tutaj te cekiny są takie drobne jak na tej, albo takie grubsze cekiny. 69,99 to jest akurat cena tej, a ta z drobniejszymi cekinami, ona 29,99 kosztuje. No i mamy też w różnych kolorkach, ale mamy też coś takiego, długi rękaw 59,99, bardzo ładnie taliowana i z tyłu ma zamek. Wow, a tutaj widzicie to? Marynara świeci się, błyszczy się. Podejdziemy bliżej, zobaczymy, jak to wygląda. To jest taki materiał, ale tutaj taki sztywniejszy, 79,99. Tak, dziewczyny, ja czytam ceny zgodnie z prawdą, tak jak one tutaj są na metkach. Ktoś to wymyślił, ktoś to tam umieścił i ja tak czytam. Jest 99 końcówka, to jest 99 końcówka. Dobra, ale dalej jesteśmy tutaj w naszym przeglądzie. Patrzymy dalej, zerkamy dalej. A Ty, jeżeli jesteś w tym momencie filmu i dalej mnie nie subskrybujesz, to ja zachęcam Cię do subskrypcji. Ja tutaj jestem codziennie, także możesz wpadać do mnie na kanał codziennie, będzie mi bardzo miło. Tymczasem dalej patrzymy na manekiny. Widzieliście, co te manekiny mają świetnego na sobie? Wow! No tutaj jest rewelacyjny komplet w bardzo dobrej cenie. Zerknijcie na te guziki, po prostu. Także komplet, który widzieliście na manekinie, jest po prostu rewelacyjny. A tutaj zaraz Wam pokażę coś też świetnego. No zobaczcie same dziewczyny, po prostu jak to wygląda. Ja uwielbiam, kocham te błyski i połyski. Ceny też uważam, że w Sinsay jak na takie rzeczy są bardzo, bardzo przystępne. No i teraz zaczęły się już powoli wyprzedaże. My dojdziemy tutaj w tym przeglądzie jeszcze do tych rzeczy wyprzedażowych. Będziemy na bieżąco w Sinsay sobie patrzeć, co nowego jest na wyprzedażach, co warto wyhaczyć. Będę Wam to sukcesywnie tutaj pokazywała. Tymczasem zerknijcie sobie na tą marynarę. Czyż nie jest piękna? No śliczna i te guziczki, to wykonanie, ona wygląda na o wiele droższą niż jest w rzeczywistości. No jest tak, jak widzicie, dość sporo tych rzeczy. Wiele z tych rzeczy pokazywałam Wam w innych przeglądach, więc już tak wiecie. Staram się też pokazać inne nowe rzeczy. Natomiast to też pokazywałam tą sukienkę już nie raz, ale to jest taka godna uwagi sukienka, bo jest prześliczna. Tą sukienkę również mierzyłam. Jednak tutaj jest bardzo fajna koszula. Koszula, zobaczcie w jakiej cenie, 22,99. No, wyglądająca uważam, że świetnie. Więc taka rzecz jest warta uwagi, jeżeli czegoś takiego szukamy. No i mamy tutaj sweterki. Tych swetrów naprawdę w tym sezonie w Sinsay jest bardzo, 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 <laughs> bardzo dużo. Można znaleźć przeróżne i myślę, że każda by coś tam dla siebie znalazła. Na przykład mamy taki sweterek tutaj przy szyi, widzicie, przy dekolcie ma perełki. Tak on wygląda, tak on się prezentuje. No dzisiaj tak dużo aż swetrów nie będę Wam pokazywała, jednak w poprzednich moich przeglądach widzieliście dość sporo naprawdę pięknych sweterków. No tutaj z daleka Wam pokazuję, zobaczcie, sporo też tych pasków jest. No i ceny. Ceny widzicie jak bardzo, bardzo do dołu, 24,99. Tutaj taki, mamy tutaj takie inne paseczki, 22,99. Ten też uważam, że jest warty uwagi. No, także te ceny mniej więcej widzicie, jak się kształtują. A teraz zerknijmy sobie na coś zupełnie innego, trochę jeansu oraz też koszulki, bluzy i też w rewelacyjnych cenach. Tutaj jest taka jakby katana, też ją mierzyłam wielokrotnie. Widzieliście tą cenę? No po prostu rewelka. Tutaj coś grubszego.
Też mierzyłam tą kurtkę Katano Ramoneska, ja tak na nią mówiłam. No i mamy też spódnice jeansowe, jakieś t-shirty, też w świetnej cenie, fantastyczne bluzy. Zobaczcie na tą cenę, 24,99, no po prostu szok, szok cenowy. Warto, warto naprawdę wybrać się do Sinsay i sobie coś rewelacyjnego upolować. Tak, a to ja, MUCKWA. Oczywiście uśmiecham się do Was. Tego dnia tak właśnie wyglądałam. Też tutaj w paseczki zaszalałam. Tak się prezentuję, a buty Wam, dziewczyny, pokazuję, bo te buty są z Sinsay. Tak, jakiś czas temu je sobie po prostu zakupiłam, takie kozaczki przed kolanko. To jest jeden z większych Sinsay, jakie tutaj są w Trójmieście. Ja bardzo, bardzo go lubię. Mamy tutaj rozmaite takie działy, na przykład jest ten dział dziecięcy, chłopięcy i dziewczęcy, męski. Mamy też dział taki, ja <laughs> na to mówię, że to jest takie Pepco, czyli dekoracje i do domu rozmaite rzeczy. No tego wszystkiego jest bardzo dużo. Zobaczcie, buty, ile tutaj jest butów. Przeróżne te buty. Tutaj aż zatrzęsienie tego dnia, kiedy byłam, zobaczcie, co tutaj się po prostu zadziewało. No, zatrzęsienie butowe. Takie buciska. Widzicie? Za kolano długie. Zerknijmy sobie na cenę. A co tam? 129,99. Coś krótkiego. Też zerknijmy na cenę. 99,99. Tak, same dziewiątki. Uśmiecham się do Was, dziewczyny, i puszczam oko. No, tutaj te traperki dość fajne, lakierowane. 119,99. No, jak widzicie, sporo, sporo różnego typu obuwia. Tutaj też tak za długo nie będziemy przystawać na tym obuwiu. Jeszcze tylko kilka pozycji Wam pokażę, bo wiadomo, że ja pokazuję rzeczy różne. Pamiętajcie, że no, jednej może to się podobać, jednej coś innego, więc staram się tak, wiecie, w różne gusta uderzać. Ja nie idę tutaj, tych przeglądów dziewczyny nie robię tylko dla siebie. Ja kiedy idę na zakupy, <laughs> to nie odpalam telefonu. Pamiętajcie o tym. Ja kiedy jestem tutaj na przeglądzie, fokusuję się głównie dla Was robię te przeglądy i ja wiem, że czasami może być coś, co Wam może, o nie, to nie dla mnie te rzeczy, ale pamiętajcie, że dziewczyny niektóre to oglądają i mówią wow, a to akurat MUCKWA dzisiaj pokazuje dla mnie. Tak.
Także staram się tak w różne gusta tutaj uderzać Wasze. Ja tak gadam, gadam, a tutaj już jesteśmy na torebkach. No i zerknijmy sobie na tą torbę, ile ona kosztuje. 69,99. Ja Wam mówiłam, że moja mama lubi Sinsay torebki, bo taka jest prawda. Ma kilka torebek Sinsay i one jej służą bardzo dobrze, ona jest z nich bardzo zadowolona. Jeszcze Wam tutaj pokażę o taką torebkę. Ona jest naprawdę bardzo fajna i taka mięciutka. No oczywiście cena, ja wiem, że cena Was interesuje i cena bardzo przystępna, 39,99. Tych toreb zobaczcie jak dużo. Bardzo, bardzo dużo toreb, bardzo, bardzo dużo też osób wokół. No ale to wiadomo, normalne. Jeszcze zerknijmy sobie, zanim wyjdziemy na manekiny. Tutaj jeszcze panterka rządząca, spodnie i długa spódnica panterkowa. Marynary. A marynarę to wiecie, warto mieć zawsze w swojej szafie, pamiętajcie dziewczynki. No i powoli będę już kierowała się do wyjścia.
Wychodzimy. Wychodzimy. I cóż, ja zawsze Wam mówię, że tam jest, tak, w tym sklepie zawsze jest ciekawie i zawsze <laughs> coś fajnego się znajdzie. Powoli zaczęły się już wyprzedaże, więc mówiłam Wam, za chwilkę będziemy łowić. Będziemy łowić fantastyczne rzeczy. Będziemy łapać te promocje, a jak? Także dziewczyny, bądźmy uważne. Sweterki w bardzo fajnych cenach, ale one jeszcze polecą do dołu. Ja przytulam Was bardzo mocno i pamiętajcie, że ja jestem tutaj na kanale codziennie, codziennie widzę się z Wami, więc do jutra. Pa, pa!